Dzień dobry, kochani! Powitania nadszedł czas, na to czekał każdy z was. Podaj rękę, powiedz hej, hej! Uśmiech sam pojawia się, teraz jeszcze ukłon niski, a na koniec dwa uściski. Powitania nadszedł czas, na to czekał każdy z was. Podaj rękę, powiedz hej, hej! Uśmiech sam pojawia się, teraz jeszcze ukłon niski, a na koniec dwa uściski.
Witajcie, witajcie. Dzisiaj będziemy bawić się z wielkanocnymi
zajączkami.
Dlatego właśnie mamy opaski. Wy też możecie sobie zrobić takie opaski w domku według własnego pomysłu i bawić się dzisiaj z nami i z zającami. Dlatego zaczniemy od zającowej gimnastyki. Więc najpierw bez muzyki spróbujcie powtarzać za nami.
Zając długie uszy ma, tra-la-la, tra-la-la. Nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa.
Każdy zając skacze hop,
hop, hop, hop, hop, hop, hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop!
Mam nadzieję, że podoba Wam się nasza gimnastyka. Teraz spróbujemy z muzyką.
Zając długie uszy ma, tra-la-la, tra-la-la. Nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop!
Jeszcze raz.
Zając długie uszy ma, tra-la-la, tra-la-la. Nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop!
A teraz będzie szybciej.
Zając długie uszy ma, tralala, tralala, nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop! Brawo! Mam nadzieję, że też z nami poskakaliście i fajnie się bawiliście z zającem. Jeszcze wrócimy do tej naszej gimnastyki. A teraz, słuchajcie, siadamy i zajęcia
Zaczynamy.
Tak, i zajęcia, słuchajcie, zaczynamy. A dzisiaj mamy dla Was propozycję wykonania pracy plastycznej. Jak myślicie, co będziemy robić? Już chyba panie Wam troszkę podpowiedziały. Będziemy robić dzisiaj wielkanocnego Zajączka.
Zajączka.
Nie takiego jak tu mamy, tego Wam pokazujemy, a zaraz się dowiecie, jakiego zajączka zrobimy dzisiaj. Co nam będzie potrzebne? Potrzebne nam będą rolki po papierze toaletowym. Pani Anitka będzie robić swojego zajączka, ja swojego, więc mamy dwie rolki. Wy szykujecie sobie po jednej rolce. Będzie nam potrzebna szara farbka, tak? Jeśli nie macie szarej farbki, to możecie ją zrobić poprzez zmieszanie białej i czarnej. Oczywiście do farbki są potrzebne
Pędzelki.
Pędzelki, właśnie. Będzie nam potrzebny klej. Może być w sztyfcie, taki zwykły. My tutaj mamy taki troszkę inny klej Wikol. Będą nam potrzebne oczy. Jeśli macie w domku takie ruchome, to fajnie. A jeśli nie, to po prostu wytniecie je z papieru. Będzie nam potrzebny też czarny papier, taki szary i różowy, bo naszemu zajączkowi będziemy robić długie uszy. Właśnie, a z czarnego papieru zrobimy mu co? Wąsy, wąsiki, właśnie. A na nosek słodki potrzebna jest nam bibuła różowa albo fioletowa. A jak macie w domu pompony, to też mogą być pompony. No i oczywiście Nożyczki. Chyba wszystko panie powiedziały. No to teraz, słuchajcie, zaczynamy. Podwijamy rękawy i będziemy malować naszą rolkę po papierze toaletowym szarą farbą, więc bierzemy do rączki pędzle i malujemy rolki szarą farbką. Cała rolka ma być szara, więc pracujemy. Pędzelek staramy się trzymać tak samo jak kredkę albo ołówek i malujemy.
Kochani, moja rolka już jest gotowa. Poczekamy jeszcze na panią Gosię.
Tak, ja też już kończę. Troszkę się wymazałam farbą, ale to nic. Też już mam.
Zostawiamy rolki do wyschnięcia.
Tak, zostawiamy rolkę do wyschnięcia. A w tym czasie, słuchajcie, może położymy je tutaj, mamy słoneczko w przedszkolu, więc położymy je tutaj do słoneczka, one nam szybciej wyschną.
A my zabierzemy się za wycinanie
Uszu. Zając ma jakie uszy?
szare.
Szare i takie długie. W tym zadaniu mogą Wam pomóc rodzice. Zając ma dwa uszka, tak? Jedno uszko, drugie uszko, więc musimy mu wyciąć dwa uszka. Wycinamy mu uszy. Mogą być takie okrągłe, mogą być szpiczaste.
Ja mam okrągłe uszy, pani Gosia ma szpiczaste.
Ja mam takie sterczące, tak. O, popatrzcie. To już jakie Wam się podobają, takie zróbcie. My mamy takie. I teraz robimy jeszcze w tych uszkach takie środki różowe, takie różowe kłębuszki z różowego papieru.
Środek.
Właśnie. Też musimy zrobić ile? Dwa.
Dwa.
Mhm.
O, popatrzcie. Już mamy różowe środki. I teraz te różowe środki trzeba umieścić na tych szarych środkach. O, w ten sposób. Przyklejamy je teraz klejem. I będziemy mieć gotowe uszka dwa. Mamy tam klej, tylko nie mamy chyba... A jest pędzelek, dobrze.
I już mamy pędzel. Proszę bardzo.
My mamy taki inny klej, wy macie w sztyfcie na pewno w domku, więc smarujecie swoim klejem. Tak. Jedno uszko i drugie.
Nasze uszy już są prawie gotowe.
Tak, zobaczcie. Mamy uszy. Pani Anitka.
Pani Gosia.
Tak. Odkładamy je na bok. Oczka mamy już gotowe, to teraz musimy zająć się czym?
Wąsikami.
Wąsikami, właśnie. Więc będziemy je robić, wycinać z czarnego papieru.
Wycinamy cieniutkie paseczki.
Tak, wycinamy sobie takie cieniutkie paseczki. O. Uważajcie z nożyczkami. Kilka takich paseczków. I teraz krzyżujemy te paseczki ze sobą i robimy wąsiki. Zajączek pani Anitki ma takie grube wąsy, a mój ma troszkę cieńsze. I teraz sklejamy je ze sobą na środku.
Jeśli coś sprawia Wam trudność, to zawsze możecie poprosić o pomoc Waszych rodziców. Na pewno mamusia albo tatuś chętnie Wam pomogą.
Dobrze. Mamy już wąsiki. I teraz musimy jeszcze na środku tych wąsików zrobić, ja to tutaj co mam? Nosek.
Nosek!
Dlatego jest nam potrzebna bibuła. Urywamy sobie kawałek bibułki i z tej bibułki robimy małą kuleczkę.
Proszę. Kuleczkę.
Będzie ona noskiem naszego zajączka.
Zajączka.
Zgniatamy, tutaj ćwiczymy nasze paluszki, formujemy kuleczkę. I tą kuleczkę trzeba przykleić tutaj na środku naszych wąsików. Mam nadzieję, że będzie się trzymać, bo dość duży zrobiłam nosek mojemu zajączkowi. Mocno przygniatamy paluszkiem.
Uszka gotowe, wąsiki gotowe.
Proszę, są wąsiki, są uszy i są oczka. To teraz idę po te nasze zajączki. Sprawdzę, czy już wyschły. O, na słoneczku ładnie wyschły. I teraz zajmiemy się przyklejeniem tych elementów. Zaczniemy od długich uszek, tak? Więc bierzemy uszy i będziemy je naklejać tutaj u góry naszej rolki. Jedno ucho i drugie ucho.
Zobaczcie, pani zrobiła, przykleiła na rolce, tutaj z przodu, a pani przykleiła w środku rolki te łóżka naszego zajączka. Zobaczcie.
Są już uszy, tak, zajączek ma uszy. No to teraz zajmiemy się oczkami i przykleimy oczka dwa.
Oczkami.
Jedno oczko, żeby zajączek na nas patrzył, tak? I drugie oczko.
Nasz zajączek ma już oczka.
Są już tak, oczka. Troszkę taki wygląda wystraszony, ale zaraz nakleimy mu wąsiki i słodki nosek i na pewno ta mina mu się zmieni. Więc teraz przyklejamy wąsiki i Tak.
nosek.
Mocno musimy przytrzymać. I popatrzcie.
Nasze zajączki.
To są nasze zajączki.
Czekamy na wasze zajączki.
Tak, czekamy, jesteśmy ciekawe, jak sobie poradziliście. Słuchajcie, posprzątajmy nasze miejsce pracy, bo troszkę tutaj nabałaganiłyśmy. I powiemy Wam jeszcze, gdzie można i w jaki sposób te zajączki posadzić. Słuchajcie, jeśli macie w domku takie drewniane wianki, to możecie usadzić te zajączki właśnie w takich drewnianych wianeczkach, o, na takiej zielonej trawce i położyć na przykład jako dekoracja na waszym świątecznym stole. Ale jeśli nie macie, to możecie na przykład na talerzyku to zrobić, możecie zrobić zamiast tutaj tej zielonej trawki, możecie użyć też zielonej bibuły i zrobić taką trawkę waszym zajączkom. Nasze zajączki już siedzą na trawce.
Nasze zajączki czekają na święta.
I czekają na święta. I troszkę są głodne, więc możemy też tym zajączkom dać do schrupania czekoladowe
jajeczka.
Tak, więc jajeczka kładziemy obok zajączków jako taki element dekoracji. Zajączek się cieszy, bo ma już dużo słodyczy wokół siebie. Zobaczcie. Są dwa zajączki, jest im raźniej. Możecie zrobić też dwa, albo może zrobić jeden mamusia, drugi tatuś, a wy trzeci i mieć całą rodzinę zajączków. Nasze zajączki się już cieszą i teraz chciałyby z nami jeszcze raz zatańczyć i poćwiczyć. Co wy na to? No to Zapraszamy.
zapraszamy.
Wstajemy.
Wstajemy, wstajemy. Nasze pupy teraz siedziały, to teraz muszą troszkę się poruszać i zrobić z zajączkami naszymi gimnastykę.
Zając długie uszy ma, tralala, tralala, nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop! Zając długie uszy ma, tralala, tralala, nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop!
I ostatni raz wszystkie zajączki
Bardzo, bardzo szybko! Zając długie uszy ma, tralala, tralala, nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop!
Brawa dla Was! Brawa dla Waszych zajączków. Słuchajcie, mam nadzieję, że podobały Wam się nasze zajęcia i Wasze zajączki już zdobią świąteczny stół. My się będziemy z Wami powoli żegnać. Widzimy się jeszcze jutro i razem się wesoło bawimy.
Żegnajcie, kochani!
Dzieci!
Do widzenia pani! Pa, pa!
Pa,